Czy wierzysz w Boga? Jest to pytanie fundamentalne.
No i powiedz, jak wrażenia?
Kurwa no.
Ja nagrywam.
Czy było pytanie o
Słuchamy. Wrażenia.
Gdzie masz wódkę?
Wrażenia.
Czekam na wódkę. Moje wrażenie jest takie, żebym się napił.
No, a a propos testu?
Był.
Był.
Był test.
Był. Wyraź te emocje, które
I mogłem wybrać sobie zawsze jedną odpowiedź na pięć i cieszę się, że mogłem wybrać.
Dobrze.
Że to był dobry wybór.
Jednym słowem podsumowując test, słuchamy wrażenia.
Pierdolę sobie nogi w kolano. Zajebiście.
O, jeden.
Co mu kurwa szkodziło dać giełdę?
Nie wiem, co ja teraz kurwa zrobię.
Dwa słowa o teście.
To w ogóle bez komentarza zostawiam.
Bez komentarza, dobrze.
Weź obserwuj otoczenie.
D- dwa słowa. Inuś, tutaj, tu, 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 do kamery proszę. Dwa słowa.
Eee, chciałem wyrazić swoje zażenowanie tą sytuacją, iż nie weszła giełda. Znaczy weszło parę pytań i weszła ta giełda, której kurwa mać nie przerobiłem.
Ze cztery pytania chyba.
Ze cztery pytania to już dużo. I w ogóle gówno, do zobaczenia dwudziestego czwartego.
Trzy słowa.
To jakieś nieporozumienie.
Świat się pomylił.
Ale widzimy się dzisiaj.
Simon. Dwa słowa o teście.
Kurwa, no nie!
No i mówimy kurwa nerwówki i pół testu nerwówki. Działanie neurologiczne.
Czy Bóg istnieje?
Od poniedziałku do środy o dwudziestej drugiej w B B C Knowledge.